Fran, rozmawiamy mniej więcej trzydzieści minut po ostatnim gwizdku. Ogromne emocje do samego końca, wielka euforia po twojej bramce. Jak to wygląda teraz już właśnie te trzydzieści minut po ostatnim gwizdku?
<laughs> Tak samo jak na boisku, bardzo ciężki mecz. Walczyliśmy do końca, do końca. Chcieliśmy, myślę, że chcieliśmy wygrać ten mecz bardziej niż oni. Przez cały mecz bardzo, bardzo dużo determinacji było, agresji. Nasz nie najlepszy mecz pod kątem e, z piłką. Tak ciężko tworzyliśmy jakieś sytuacje przed bramką. Ca-, przez cały mecz walka i, i, i bardzo ciężko było grać dzisiaj, ale na końcu wygraliśmy, to jest na-, najważniejsze.
Słychać po naszych głosach, szczególnie po moim, że ta radość po ostatniej bramce, po twojej bramce była ogromna. Jak ważne dla ciebie jest zostać bohaterem, zdobyć bramkę w ostatniej akcji spotkania, która daje nam zwycięstwo i fotel lidera?
Myślę, że ważniejsze za drużynę i za cały klub. <laughs> Ja robię tylko swoją robotę i, i dzisiaj to byłem ja, następny raz może być ktoś inny. Um, tak jak powiedziałem, najważniejsze są trzy punkty. Um, jesteśmy lidery teraz i już patrzymy na następny mecz w poniedziałek, przygotujemy się i, i tyle. <laughs>
Po raz kolejny udowodniliście, że jesteście drużyną z charakterem. Co myśleliście w momencie, kiedy Tomek Petraszek dostał drugą żółtą kartkę, w konsekwencji czerwoną? Czy gdzieś tam chcieliście się cofnąć, zagrać na remis? Czy jednak wierzyłeś do końca, że przyjdzie taki moment w tym doliczonym czasie gry, tak jak się stało, że jedna akcja może nam dać zwycięstwo?
Oczywiście, że wierzyliśmy, że możemy wygrać ten mecz. <laughs> Czerwona kartka to jest normalny, normalny proces w meczu, zdarza się. Myślę, że to nie był, nie był tak ostry faul za, za drugą żółtą kartkę, ale co jest, tu jest. Myślę, że było widać, że chcemy więcej niż oni wygrać ten mecz i na końcu jedno dośrodkowanie, kontynuacja, kontynuacja po stałym fragmencie i teraz dzisiaj byłem ja, następny raz może być ktoś inny. Trzy punkty są tutaj, to jest najważniejsze.
Wy wierzyliście do końca, wierzyli też kibice, bo do ostatniego gwizdka głośny doping to też pewnie gdzieś tam wam dodało skrzydeł w tych ostatnich sekundach, kiedy graliście w dziesiątkę.
Oczywiście, przez ta-, cały mecz y, mogę słuchać naszych kibiców i bardzo im dziękuję.
Dzięki, Fran, raz jeszcze gratulacje.
Dziękuję bardzo.